Witamy serdecznie na pierwszej rundzie King of Europe. Samochód Nissan S trzynaście przerobiony z przodem na S piętnaście, w zasadzie to samo co w zeszłym roku, ale mamy nowe oklejenie. Na uwagę zasługuje fakt, że w zasadzie wszystkie szczegóły były rysowane w skali jeden do jednego. Oczywiście jest z nami Asus, który już wspiera nas trzeci rok, jest naszym sponsorem strategicznym. Do Asusa dołączyła firma Castrol. Zapraszamy do, do trzymania kciuków i damy z siebie wszystko.
Faster than lanes on freeways. Hang the D J and kill the M C, and keep your evil eye on anyone who doesn't look like me. The cook might be spitting on your burger, but the way he got a taste and got you screaming bloody murder. Tip your server, but the change don't trickle down. Don't even matter, can't buy shit with a nickel now. Call me jaded, but I hate the way the shoe fits. Don't give a fuck about no one, I don't get loose.
Kwalifikacje super, udało się wygrać, chociaż nie najlepszym przejazdem, bo w najlepszym przejeździe trzecim niestety opony nie wytrzymały, ale drugi wystarczył na, na zajęcie pierwszej pozycji.
All my people back home. What's up? Feed the message. I'm sick with it. Dedicated to the New, New York Street. Hot shit. What, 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 what time move like this, like, like this shit.
Top trzydzieści dwa, pierwsza para ze Sławkiem Grausamem. No, zawodnik, który już jakiś czas jeździ, jeździ coraz lepiej, także na, na pewno nie można było odpuszczać i też nie było łatwo. W szczęście udało się wygrać mimo małego błędu. Druga para z Marcinem Czarzastym. Marcin jest bardzo młodym zawodnikiem, zresztą debiutuje w tym roku w, w naszej lidze. Ma dobre auto, jeździ bardzo, bardzo szybko. Po pierwszym przejeździe prowadziłem siedem trzy, niestety na ostatnim zakręcie zawadziłem o opony i, i chłodnica oleju się rozsypała, gubiąc cały olej, także nie byłem w stanie kontynuować walki.